Twój biznes potrzebuje wydajnego i prostego w zarządzaniu rozwiązania sieciowego, które oszczędza czas, koszty i zapewnia bezpieczeństwo? Poznaj Cisco Meraki, kompleksową platformę zarządzania siecią, stworzoną z myślą o rozwoju małych i średnich firm. Cisco Meraki to oparty na chmurze ekosystem rozwiązań zapewniających łączność, pracę hybrydową i bezpieczeństwo. Meraki oferuje zarządzanie w chmurze z poziomu jednego prostego w obsłudze panelu. Możesz łatwo monitorować, zarządzać i konfigurować Twoją sieć bez fizycznej ingerencji w urządzenia. W kilka minut ustawisz reguły bezpieczeństwa w całej sieci, rozwiążesz problemy i przeczytasz wskazówki, jak zoptymalizować Twoje urządzenia. Małe i średnie firmy dzięki Meraki oszczędzają średnio aż dziewięćdziesiąt dwa procent czasu spędzanego na zarządzaniu siecią. To oznacza ogromne oszczędności. Nie musisz zatrudniać dodatkowych specjalistów do opieki nad Twoją infrastrukturą. Rozwiązania Meraki projektowane są zgodnie z ideą Plug and Play. Zapomnij o godzinach spędzonych na ręcznej konfiguracji. Urządzenia będą gotowe do działania po wyciągnięciu z pudełka i podłączeniu do internetu, a gotowe szablony konfiguracji przyspieszą cały proces i pomogą uniknąć błędów. To szczególnie ważne w firmach wielooddziałowych, w których ręczna konfiguracja każdego urządzenia oznaczałaby ogromną inwestycję, zarówno czasu, jak i pieniędzy. Bezpieczeństwo? W Meraki rozwiązania bezpieczeństwa takie jak firewall i szyfrowanie wbudowane są bezpośrednio w urządzenia, a dzięki Cisco Talos, globalnemu liderowi w analizie zagrożeń, Meraki zapewnia automatyczne aktualizacje i ochronę nawet przed nieznanymi dotąd zagrożeniami. Cyberbezpieczeństwo jeszcze nigdy nie było takie proste. Co to oznacza dla Twojej firmy? Oszczędność kosztów operacyjnych nawet o dziewięćdziesiąt procent i pełną gotowość na cyfrową przyszłość dzięki prostemu skalowaniu rozwiązań. Intuicyjna obsługa, dożywotnia gwarancja sprzętowa i wsparcie techniczne dostępne dwadzieścia cztery na siedem sprawią, że Meraki będzie Twoim sojusznikiem w osiąganiu kolejnych celów biznesowych.